Cześć, witam Was w moim pierwszym filmiku, na którym pokażę jeden z moich ulubionych przepisów, który nie dość, że jest bardzo pyszny, to jednocześnie bardzo prosty. Będzie to krem z dyni na mleczku kokosowym. Zapraszam. Zaczynamy od znalezienia naszego przepisu. W tym celu klikamy sobie w lupkę. On nam tutaj się zakręci, pomyśli. I już możemy w górnej części zacząć wpisywać krem z dyni. Dajemy szukaj i mamy na pierwszym miejscu. Oczywiście jest wiele, wiele innych przepisów związanych z dynią, natomiast my wybieramy ten i dajemy rozpocznij gotowanie. No i tu tak naprawdę zaczynamy już startować. Urządzenie nam podpowiada krok po kroku, co mamy robić. W tym przypadku jest to, zaczynamy od 110 gram cebuli przekrojonej na pół. Mamy praktycznie idealnie, nie musimy zawsze, pamiętajcie o tym, że nie musi być wszystko idealnie co do grama wyliczone. Dwa ząbki czosnku. Nic. Nieraz jak tak naciśniemy, to później nam go dużo łatwiej wyciągnąć z tej skorupki, w której się znajduje. Jak widać, nie zawsze jest to skuteczne. Naciskamy dalej. Korzeń imbiru. 15-20 gram korzenia imbiru świeżego, pokrojonego na 2 mm paski. Ja też nie zawsze się stosuję do tych wszystkich wskazówek, z tego względu, że nie każdy lubi mocno intensywny smak imbiru, więc jeżeli teraz nie będzie tej wagi, o którą nam prosi, to też się nic nie stanie. Każdy już później dopasowuje do swoich kubków smakowych dane przepisy. Mamy 14 gram, czyli w zasadzie jesteśmy idealnie w przepisie. Dajemy dalej. 30 gram oleju kokosowego płynnego. Nie zawsze się udaje uzyskać ten olej płynny. Wystarczy go też nieraz na kaloryfer postawić. Natomiast jeżeli się nie uda i jest w takiej formie gęstej, też się z tego powodu nic nie dzieje, bo Thermomix sobie nam z tym poradzi, bo on będzie później podgrzewał temperaturę, bo on to całe, to teraz wszystko co wrzucamy będzie pod sobie podsmażał, ale to zobaczycie w dalszej części, jak to będzie wyglądało.
Mamy już odpowiednią ilość oleju kokosowego. Naciskamy dalej. Teraz nam urządzenie pokazuje, żeby nałożyć miarkę i pokrywkę. Dajemy dalej. Mamy wszystko ładnie zaznaczone tutaj. Nie wiem, czy pewnie Państwo tego nie widzicie, ale on to tak delikatnym zielonym kolorem podświetla, jak daleko mam przejechać pokrętłem i czas też jest automatycznie nastawiony, więc ja tu tak naprawdę nie muszę się przejmować tym, czy wszystkie funkcje są odpowiednio ustawione. Zjeżdżam na piątkę. Urządzenie informuje nas, że proces się zakończył. Dajemy dalej. Dostajemy tutaj informację, żeby kopystką zgarnąć wszystko na dno naczynia miksującego. Tak to ja pokażę, jak to wygląda. Także dajemy wszystko z powrotem na dno. Dajemy dalej. Znowu mamy informację o nałożeniu miarki i pokrywki. Dajemy dalej. I tu teraz mamy nastawiony czas 5 minut, temperatura 100 stopni, obroty 1. Ustawiamy na 1. I w tym momencie przez 5 minut urządzenie będzie sobie wszystkie składniki dusiło w temperaturze 100 stopni, a my w tym czasie możemy czy to przygotować inne składniki, czy zająć się innymi sprawami. Urządzenie nas już poinformowało o zakończonej pracy, także klikamy dalej. 750 g dyni piżmowej. Co prawda to jest dynia piżmowa, natomiast ja użyję dyni prosto z ogródka mojej babci, czyli takiej klasycznej, klasycznej dyni, pokrojonej w około 2-centymetrową kostkę. Ja sobie już ją wcześniej obrałem. Mam jakiś taki mały kawałeczek, od którego możemy zacząć. Tarujemy, żeby waga pokazywała 0. I zaczynamy wrzucać te składniki. Mamy troszkę więcej tej dyni, bo 786, ale tak jak mówiłem, nic się z tym nie dzieje. 400 gram mleczka kokosowego. Odlewamy. Dajemy dalej. 100 gram wody.
Tak, waga nam cały czas pokazuje, na jakim jesteśmy etapie odmierzania. Dajemy dalej. Jedna łyżeczka koncentratu bulionowego. Przypominam, że oczywiście koncentrat bulionowy warzywny możecie sobie wykonać, tak samo wołowy, natomiast w tym przepisie jest warzywny, możecie sobie wykonać w Thermomixie. Jeżeli nie macie, możecie skorzystać z gotowego sklepowego oczywiście, natomiast zachęcam jak najbardziej do wykonania sobie własnego bulionu. Dajemy dalej. Jedna szczypta pieprzu cayenne. Jak lubicie bardziej pikantniejszą, to oczywiście można tej szczypty dać troszkę więcej, albo dwie. Dajemy dalej. Jedną łyżeczkę soli, jedną szczyptę czarnego pieprzu. Dajemy dalej. Urządzenie każe nam nałożyć pokrywkę. Dajemy dalej. I czas mamy 20 minut, 100 stopni, obroty 1. A my w tym czasie możemy zrobić na co tylko mamy ochotę, przez 20 minut oczywiście. Po zakończonym czasie oczywiście urządzenie nas zawoła do siebie. Urządzenie poinformowało nas o zakończonym gotowaniu, także przechodzimy już do ostatniego kroku, jakim będzie zmiksowanie ugotowanego kremu. Tu nam urządzenie pokazuje, żeby w pierwszej fazie ustawić obroty na 4, następnie stopniowo zwiększać do 9. On przez jedną minutę będzie sobie to miksował, także dajemy czwórkę. I w momencie, jak urządzenie już wystartuje, zaczynamy stopniowo dodawać obroty. I tak oto dobiegliśmy już do samego końca gotowania. Krem mamy gotowy. Zaraz go Państwu przedstawię jeszcze w naczyniu, a później już bezpośrednio na talerzu. I oto te słynne pyszności lądują na talerzu. Zapach jest niesamowity.
I to już koniec naszego gotowania. Cieszę się, że wytrwaliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że filmik się podobał, a przepis przypadnie wielu osobom do gustu. Postaram się w następnych filmikach przedstawić kolejne ciekawe pomysły na szybkie i smaczne dania. Dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć.